Pani doktor, a jakby mogła Pani coś doradzić naszym pacjentom, jak znaleźć dobry gabinet, na co zwrócić uwagę?
Kluczowa jest tutaj pierwsza wizyta i bardzo dokładne badanie pacjenta i podejście całościowe, holistyczne do, do leczenia. Bo lecząc zęby, nawet poszczególne zęby, musimy mieć jakby w głowie cały plan leczenia, całość uzębienia. Czasami tutaj w grę wchodzi ortodoncja, nawet kwestie logopedyczne, neurologopedyczne i tak dalej, więc to jest naprawdę, bywa to złożony problem. Więc tutaj takie podejście całościowe i różne możliwości lecznicze są kluczowe. I ja też powiedziałabym, że pacjent musi mieć po prostu zaufanie do swojego lekarza. I, i musi wiedzieć, dlaczego takie, a nie inne leczenie jest wdrażane, z czym to się wiąże i, i, i czego może się spodziewać w gabinecie stomatologicznym.